Witam was. Witam was. Z tej strony Villager, a to jest nawet chyba nie nawet seria. Powrót do serii FNAF 4. Ach, na pewno się wystarczy. Będzie taki hit, jak kiedyś właściwie FNAF 3 i FNAF 2 i FNAF 1 byli takie proce, ale FNAF 4 to już jest najgorsze. Naprawdę. Oni są tacy, aby nas, znaczy Scott chce, aby nas przestraszyć. Ale teraz, jak wiem, chyba jak widzę, tutaj nie ma już plakatów. Teraz jest tylko pluszowy Freddy. Wiem tylko, że tam jest Foxy. Ale myślę, że się pojawia w nocy trzeciej niż w nocy drugiej, bo kiedy Foxy tam chodził w nocy noc taką drugą. No to troszkę interesujące. Chyba w nocy trzeciej albo w nocy czwartej, nie jestem taki pewien. A niektórym nie udało przetrwać nocy. Ja nienawidzę nocy drugą, bo takie są. Patrzcie, tutaj widzę easter egg z fioletowy wiatrak, ale fioletowy robot. No i także fioletowy, chyba także telefon. Ach, ja się tak boję, że aż też wydarzycie. Jest na razie druga godzinka, albo ja pominę. Wystarczy mnie. O! A więc to było na tyle. Sorry, że to by jednak mi się nie udało. Rzadko czasem ja ginę w FNAF 4. Także kończę, także yo.